Już rozpoczętych inwestycji na terenie Sanoka przekracza 200 milionów złotych. Tegoroczne pochłoną 78 milionów.
Najbardziej oczekiwane budowa mostu na rzece San, kwota 106,5 miliona złotych z dofinansowaniem 100 milionów 400 tysięcy złotych. Rozpoczęta inwestycja w tej chwili, już prace przez jedną firmę są realizowane. Druga inwestycja to jest budowa mieszkań komunalnych, 80 mieszkań komunalnych przez Sanockie Przedsiębiorstwo Gospodarki Mieszkaniowej.
To zadanie dotowane za 26 milionów złotych, do którego miasto dokłada 5 milionów. Będzie też budowana certyfikowana tzw. zielona strefa gospodarcza dla przedsiębiorców. Zostaną uzbrojone w niezbędne media 33 hektary za 11 milionów. Za kolejnych 13,5 miliona zostanie rozbudowana szkoła podstawowa nr 2. Już prowadzone są prace przy budowie czterech sal gimnastycznej, fitness oraz sali do gimnastyki korekcyjnej i baletowej.
Przy szkole podstawowej nr 8 w Sanoku, gdzie między innymi docieplamy budynek szkoły, dostosowujemy budynek do potrzeb osób niepełnosprawnych. I trzecia to infrastruktura żłobka numer 2 w Sanoku, inwestycja na kwotę 3,5 miliona złotych. Tam właściwie remontujemy całość żłobka.
Sporo będzie się działo także na sanockich drogach, m.in. w ciągu ulic Kalinowa, Dworska, Graniczna. Będzie też budowany łącznik Okulickiego z obwodnicą.
Również Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych wybrała wykonawcę na budowę drugiego odcinka, drugiego etapu obwodnicy Sanoka w formule zaprojektuj zbuduj. Również tam wkrótce spodziewamy się, że ruszą prace finansowane bezpośrednio z budżetu miasta.
Idziemy tą inwestycją. Ta inwestycja, czyli most połączy nam ulicę Sobieskiego z ulicą Gajową. Planowany jest zjazd z ulicy Gajowej do ulicy Rybickiego i rozbudowa ulicy Gajowej, a następnie już w tej chwili jest projektowany przez Lasy Państwowe projekt dotyczący połączenia ulicy Gajowej z mieszkańcami Białej Góry. Czyli mieszkańcy Białej Góry już nie będą musieli za niedługo, za kilka, można powiedzieć, lat, bo inwestycja mostowa, tak jak już wiecie Państwo, 24 miesiące potrwa. Za 2-3 lata mam nadzieję, że doczekamy takiej chwili, że mieszkańcy Białej Góry będą mogli swobodnie zjeżdżać sobie do ulicy Gajowej i przeprawą mostową dojeżdżać do centrum miasta.